Działania mające na celu uniemożliwienie dalszej wędrówki obrazu. I tak w Poznaniu zakazano procesji obrazu z Fary do archikatedry. Wobec tego poznaniacy unieśli na swych ramionach przemieszczający się w kierunku archikatedry samochód kaplicę, potem wyjęli obraz i wprowadzili do świątyni.
Z kazań, które pamiętam, to problem był taki, że księża biskupi wcześniej przed milenium napisali list do episkopatu niemieckiego, w którym były takie wyrażenia: przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Wykorzystały to czynniki polityczne, żeby w ten sposób uderzyć w episkopat, że nie mają prawa do, do, do podejmowania takich inicjatyw. To ukazały się wcześniej te napisy, nawet tutaj na Jasnej Górze. Kardynał Karol Wojtyła mówi, że mu nawet wybili w Krakowie okna, rzekomo to byli robotnicy Solvayu, gdzie on kiedyś tam w tym pracował. Pamiętam, jak arcybiskup z Wrocławia, Bolesław Kominek, miał pierwsze kazanie jeszcze przed tą uroczystością. Głęboko zapamiętałem, że mówił: ja się nazywam przedziwnie, jak wiecie, wszyscy nazywają mnie Kominek, ale z tego, że jestem kominkiem, nie może w tym kominku byle kto kopcić. Tak było to w takie, tak pogodnie to te napięcia, powiedzmy takie polityczne rozładowywał i bardzo wytłumaczył ludziom, że nie można przeżywać wielkich uroczystości, kiedy człowiek się czuje y, po prostu pełen nienawiści jest do kogoś, że to jest piękny gest otwarcia się, bo jest powiedziane, że przebaczamy. Przede wszystkim mamy co przebaczyć, bo krzywdy były wielkie, my nie pomniejszamy tych krzywd, ale zdarzały się też z naszej strony i prosimy też o przebaczenie. Nie ma tu żadnej proporcji.
Z Niemcami ustalony był tekst naszego pisma do Niemców do przecinka. Autorem był Kominek, ale podpisał Wyszyński. I teraz cała nienawiść, że Wyszyński zdradził Polskę, bo wyciągnął rękę, przeproszenie, pamiętajcie tego. I, i kto wygrał? Rusofile? Germanofile? Kto wyciągnął ręce? Kościół wyciągnął rękę. Prymas nigdy nie powiedział, że to tamten napisał. On podpisał wziął odpowiedzialność, nie Kominek. Prymas, wielkość człowieka. I co wygrał? I dzięki temu, że wyciągnął ręce, Niemcy przyjechali, ta zgoda dojdzie, tym żyjemy. Nie wojna, przeproszenie.
W Lublinie młodzież akademicka spontanicznie zorganizowała procesję z obrazem z katedry do Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.